Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Wszystko o O Z E. Dzisiejszy odcinek poświęcimy najbardziej wszechstronnemu źródle energii odnawialnej – biomasie. To temat pełen ciekawostek i mało znanych faktów, które pokażą, jak wielką rolę odgrywa biomasa w energetyce i gospodarce. Zostańcie z nami, bo na pewno dowiecie się czegoś nowego. jeden. Polska w czołówce produkcji biomasy. Polska jest jednym z liderów w Europie pod względem produkcji biomasy. Rocznie w polskich lasach przybywa około siedemdziesiąt milionów metrów sześciennych drewna, z czego pozyskuje się około czterdzieści dwa miliony metrów sześciennych. Dzięki zrównoważonemu zarządzaniu zasobami, nasze lasy są nie tylko odnawialnym źródłem energii, ale również narzędziem walki z emisją C O dwa. dwa. Biomasa drzewna jako alternatywa dla węgla. Czy wiesz, że półtora tony suchej biomasy drzewnej ma taką samą kaloryczność jak jedna tona węgla kamiennego? To oznacza, że biomasa może z powodzeniem zastępować paliwa kopalne w produkcji energii cieplnej, zmniejszając przy tym emisję C O dwa i zanieczyszczenia. trzy. Słoma. Niedoceniony potencjał energetyczny. Polskie rolnictwo produkuje rocznie aż trzydzieści milionów ton słomy, z czego tylko część jest wykorzystywana. Odpady rolnicze, takie jak słoma, łuski czy łodygi, mogą być przetwarzane na biomasę przeznaczoną do celów energetycznych, co przyczynia się do lepszego zarządzania zasobami i redukcji odpadów. cztery. Powierzchnia lasów w Polsce. Zrównoważony rozwój. Lasy zajmują około trzydzieści procent powierzchni Polski, co czyni je ważnym zasobem naturalnym i potencjałem dla biomasy. W Polsce wycinka lasów nie oznacza ich zanikania, ponieważ każde wycięte drzewo jest zastępowane nowymi nasadzeniami. Lasy państwowe prowadzą zrównoważoną gospodarkę, sadząc gatunki dostosowane do warunków terenu, co zapewnia odbudowę drzewostanu. Biomasa na cele energetyczne powstaje głównie z odpadów leśnych, takich jak gałęzie, ścinki, zrębki czy kora, a także z odpadów tartacznych, takich jak trociny czy resztki drewna. Dzięki temu jej produkcja nie konkuruje z przemysłem drzewnym, lecz efektywnie wykorzystuje surowce, które w przeciwnym razie mogłyby zostać zmarnowane. Polskie lasy są żywym dowodem na to, że zrównoważony rozwój jest możliwy i korzystny dla środowiska. pięć. Gospodarka obiegu zamkniętego. Biomasa jest jednym z kluczowych elementów gospodarki o obiegu zamkniętym, w której minimalizuje się odpady, a zasoby są wykorzystywane wielokrotnie. Dzięki przetwarzaniu odpadów rolniczych, leśnych i komunalnych na energię, biomasa pozwala na zmniejszenie ilości śmieci trafiających na wysypiska, jednocześnie dostarczając odnawialne źródło energii.
Przykładem efektywnego wykorzystania biomasy jest fermentacja beztlenowa, która zamienia odpady organiczne, takie jak resztki jedzenia, odpady rolnicze czy osady z oczyszczalni ścieków, w biogaz. Biogaz można następnie wykorzystywać do produkcji energii elektrycznej, ciepła lub jako paliwo dla pojazdów. Co więcej, produkt uboczny tego procesu, poferment, jest wysokowartościowym nawozem bogatym w składniki odżywcze, który wspiera zrównoważone rolnictwo i poprawia jakość gleby. sześć. Rodzaje biomasy. Biomasa dzieli się na stałą, ciekłą i gazową. Stała obejmuje drewno, słomę i odpady rolnicze, które spalane są do produkcji ciepła. Biomasa ciekła to biopaliwa, takie jak bioetanol i biodiesel, wykorzystywane w transporcie. Gazowa obejmuje biogaz produkowany z odpadów organicznych, na przykład obornika czy resztek żywności. Biomasa pochodzi zarówno z roślin, jak i zwierząt, co czyni ją uniwersalnym źródłem energii. siedem. Biomasa w roli dostawcy ciepła i energii. Biomasa jest szeroko wykorzystywana do produkcji ciepła i energii elektrycznej. Jest to szczególnie ważne w lokalnych społecznościach, gdzie biomasa może zastępować węgiel i zmniejszać zależność od importowanych paliw kopalnych. Przykładem mogą być kotły na pelet w domach jednorodzinnych. osiem. Biomasa jako wsparcie dla rolnictwa i leśnictwa. Odpady z biomasy, takie jak poferment, mogą być wykorzystywane jako nawóz, poprawiając jakość gleby i zwiększając plony. Dzięki temu biomasa wspiera zrównoważone rolnictwo i leśnictwo, tworząc korzyści zarówno dla środowiska, jak i lokalnych społeczności. dziewięć. Biomasa a pochłanianie C O dwa. Drzewa i rośliny, zanim staną się biomasą, pochłaniają C O dwa z atmosfery podczas procesu fotosyntezy. Spalanie biomasy uwalnia tyle samo dwutlenku węgla, ile rośliny pochłonęły w trakcie swojego wzrostu, co czyni ją neutralnym źródłem energii pod względem emisji. W przeciwieństwie do paliw kopalnych, biomasa nie zwiększa globalnego bilansu C O dwa, ponieważ uwalnia węgiel z obecnego cyklu węglowego, a nie zmagazynowany miliony lat temu. Aby jednak biomasa była ekologiczna, powinna pochodzić z odpowiedzialnych źródeł, takich jak odpady leśne i rolnicze, a nie z wycinki lasów pierwotnych. dziesięć. Biomasa jako magazyn energii. Jedną z największych zalet biomasy w porównaniu do innych O Z E, takich jak słońce czy wiatr, jest możliwość jej magazynowania. Energia słoneczna i wiatrowa są zależne od pogody i pory dnia, podczas gdy biomasa może być przechowywana przez długi czas bez strat energetycznych. Drewno, pelety czy słoma mogą być magazynowane miesiącami lub latami i wykorzystane, gdy zapotrzebowanie na energię wzrośnie lub inne źródła O Z E są niedostępne. Biomasa działa jak naturalny magazyn energii, zapewniając stabilność systemów energetycznych i ciągłość dostaw. Dzięki temu jest doskonałym uzupełnieniem niestabilnych źródeł, takich jak energia słoneczna czy wiatrowa.
Podsumowując, biomasa to odnawialne źródło energii, które oferuje liczne korzyści ekologiczne, ekonomiczne i społeczne. Dzięki zrównoważonemu zarządzaniu zasobami, innowacyjnym technologiom i wsparciu finansowemu biomasa może odgrywać kluczową rolę w przyszłym systemie energetycznym Polski. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z tematami O Z E. W kolejnym odcinku opowiemy o dziesięciu rzeczach, których nie wiedzieliście o odnawialnych źródłach energii. Do zobaczenia!